TikToku i tutaj macie z tego kawałek.
Zł i 91 groszy.
Tak, to mój sklep. Z góry gratulacje wszystkim, którzy zjechali na dół strony, gdzie widnieje to wielkim napisem.
KJSS, wyjebane z zjebo wzy.
Czy to scam?
Dzięki.
Broń Boże nie. Czy rzeczywiście można trafić takie rzeczy jak u mnie na
Czy to scam? Bądź Boże nie, no stary! No pokazywałeś na filmie, że statystycznie w co drugim, kurwa, czy trzecim boksie, którego można od ciebie kupić, zarabia się na nim parę tysięcy. Nie możesz powiedzieć, że nie jest to kurwa scamem. Jest to scamem. Tworzenie samych mystery boxów, na których zarabiasz, scamem nie jest. Ale nieuczciwa reklama, w której nie przyznajesz się do własnego produktu, jest scamem. To znaczy, nie wiem, ja też mogę wypuścić na przykład wodę mineralną swoją. Mogę sprzedawać i ja nikomu nie muszę mówić, że ta woda mineralna należy do mnie. Nie muszę tego robić, ale faktycznie nie mam jak oszukać konsumenta, po prostu sprzedaję kurwa wodę. Jeżeli tu jest wypisane, ile ma na przykład, nie wiem, wapnia ta woda i innych rzeczy, nie wiem, jakichś potasów, kurwa, chuj wie czego, to jeżeli ta rozpiska się zgadza, to jest wszystko w porządku. Nie muszę się przyznać do tej firmy, ale jeżeli reklamujesz firmę, która polega na losowości i zakłamujesz rzeczywistość, gdzie oszukujesz, że nie wiesz, co ci się trafi, a sam sobie to przygotowujesz, jest to kurwa istny scam. I to taki skurwiały, za który należy się listwa w łeb. Albo usunięcie konta na TikToku.
nagraniach? Jasne, że tak. Tu macie nawet kilka faktur za rzeczy, które kupuję do boksów. Tutaj jedna z większych kart, tutaj druga faktura. I proszę 300.
Wow, faktura na 300 zł. A dwa iPhony skurwysyn wygrał. Ile w ogóle kosztują AirPodsy? Coś koło kafla, nie? Jakoś tak to będzie.
I to jeszcze jedna na stówkę.
Chyba coś koło 1000.
I jeszcze poszukam, bo w wersji papierowej mam AirPodsy i takie inne rzeczy. To oczywiste. To forma
Aha, czyli akurat te rzeczy drogie dziwnym trafem ma w wersji papierowej i akurat nie mógł ich znaleźć. Ale to kurwa, przypadek.
Tocki przesyła 7 zł i 54 grosze.
<laughs> Przypadek. No.
Łapodwuja.
darmowej, potężnej reklamy.
Dziękuję, panie Tocki, pozdrawiam.